Cześć dziewczyny, dzisiaj chciałabym Wam zrecenzować dwa produkty z firmy Bielenda. I pierwszym produktem jest maseczka głęboko oczyszczająca plus maseczka intensywnie nawilżająca z ogórkiem i limonką do cery mieszanej i tłustej i brązujący mus do ciała z orzechem i bursztynem. Zacznę może od produktu, który bardziej przypadł mi do gustu, czyli od maseczki. To nie jest pierwszy raz, kiedy ja zetknęłam się z tą maseczką, ponieważ 2 albo 3 lata temu ja ją używałam regularnie, kiedy byłam troszeczkę młodsza. I teraz Wam przeczytam, co tu jest napisane, czyli w pierwszym kroku jest witamina B3, kwas salicylowy i glinka zielona, która, jak wiecie, glinka fajnie oczyszcza, i tak samo jak kwas salicylowy. Natomiast krok drugi to jest witamina B3 znowu, zielona herbata i depantenol. I teraz tak, jest ich tutaj 2 razy po 5 gramów. One spokojnie starczają na 2-3 razy użycia, jeżeli chodzi o mnie. To już jest maseczka, którą ja sobie sama kupiłam, ponieważ przypomniało mi się, jak ona jest fajna. I teraz, co ja o nich sądzę? Na samym początku zawsze nakładam ten krok pierwszy oczywiście, która głęboko oczyszcza i faktycznie po nałożeniu tej maseczki i zdjęciu jej, ona bardzo fajnie oczyszcza. Kiedy dotykamy naszą skórę, ona jest faktycznie taka bardzo miękka, co zazwyczaj zdarza się po peelingach, więc no ta część jest bardzo fajna. No i wtedy, kiedy mamy tą taką czystą już skórę, zawsze wypada ją w jakimś stopniu nawilżyć, czyli albo właśnie nałożyć maseczkę, albo jakiś taki intensywny, nawilżający krem. I tutaj właśnie Bielenda wychodzi nam naprzeciw i do tej maseczki oczyszczającej dokłada jeszcze maseczkę nawilżającą, która kiedy już pozbędziemy się jej, wtedy nasza skóra jest naprawdę bardzo mięciutka i ona oczywiście nie zapycha, bo jak wiecie, niektóre maseczki niestety zapychają, ona nie zapycha, ponieważ ja już używam ją kilkakrotnie i żadnego takiego efektu nie zauważyłam. Czy ten efekt jest długotrwały? Średnio, ponieważ no, jak wiecie, maseczki używamy mniej więcej 2 razy w tygodniu, więc wtedy spisuje się rewelacyjnie, skóra jest cały czas nawilżona, cały czas jest mięciutka i wtedy ona się sprawdzi. To nie jest drogi koszt, ponieważ ona chyba kosztuje w granicach 2-3 zł. Wydaje mi się, że więcej na pewno nie, ale ta szata graficzna się troszeczkę zmieniła, ponieważ pamiętam, że ona kiedyś była w takim opakowaniu i tutaj było wszystko napisane. I ona też była właśnie tak przedzielona na pół. Ale wydaje mi się, że wtedy była większa. Może mi się wydawać, nie wiem, ale jak widzicie, tutaj ma nagrodę Cosmopolitan 2010 roku.
I ogólnie, no nie wiem, co mam więcej mówić o maseczce. Maseczka to maseczka. Ta jest bardzo dobra. Bardzo dawno jej nie używam, bo jakoś o niej zapomniałam i miałam okazję sobie o niej przypomnieć. No i już kupiłam właśnie kolejną, żeby między innymi pokazać Wam, jak ona wygląda, taka nieużywana. I teraz przechodzimy już do brązującego musu do ciała. Jest on z orzechem i bursztynem i on ma nadać nam efekt naturalnej opalenizny plus nawilżenie i wygładzenie. Jeżeli chodzi o nawilżenie, to może jakiegoś spektakularnego nawilżenia nie zauważyłam, ale wydaje mi się, że do nawilżenia to jednak powinien być taki stricte balsam czy masło nawilżające. Dla mnie jest to mus brązujący, a nie nawilżający, więc tutaj nie będę się z tym sprzeczać. Wygładzenie faktycznie jest, ponieważ kiedy nałożę ten krem, to masło i ono się wchłonie, to faktycznie skóra jest bardzo delikatna i taka gładziutka. Rozświetlona skóra. I ten podpunkt decyduje o tym, czy Wy będziecie lubić to masło, czy nie, ponieważ on poza takim, jak widzicie, delikatnym rozświetleniem ma jeszcze takie bardzo widoczne, dosyć grube, chamskie drobinki, które kiedy za pierwszym razem nałożyłam ten balsam, po prostu byłam w szoku, kiedy zobaczyłam swoje nogi. One wyglądały tak, jak ja bym je po prostu posypała brokatem. Co nie do końca mi się podoba, tym bardziej tutaj jesienią i zimą. Może i latem faktycznie fajnie wygląda, kiedy te nogi tak się błyszczą. Albo, nie wiem, na zimową jakąś imprezę, kiedy będziecie odsłaniać nogi w klubie, no to wtedy okej, może i to fajnie wygląda, ale tak na co dzień to raczej średnio. Ja go używałam bardzo, bardzo dużo i często, ponieważ chciałam zobaczyć tą opaleniznę. I tu trzeci właśnie podpunkt jest stopniowa opalenizna. Ja go, używam go codziennie i po jakimś czasie faktycznie zauważyłam taką bardziej opaloną skórę. Ale ten efekt jest bardzo naturalny i delikatny. Jeżeli chcecie wyglądać tak jak na przykład po balsamie z Lirene, to na pewno takiego efektu tym masłem nie osiągniecie. To jest naprawdę taki delikatny kolor, który tak, no prawie że nie jest niezauważalny, ale jednak te nogi wyglądają lepiej niż bez, ponieważ no to jest taki ciepły, delikatny kolor, który naprawdę bardzo fajnie wygląda, ale on też nie utrzymuje się za długo, musicie regularnie stosować ten balsam, żeby ten efekt się utrzymał. I teraz minusy, które mi się bardzo nie podobają, to właśnie te drobinki. I kiedy nałożycie sobie właśnie to masło na skórę i usiądziecie albo Położycie się do łóżka, te drobinki zostaną albo na tym krześle, albo na pościeli w łóżku. To mi się do końca nie podoba, ponieważ no, nie każdy chce mieć fotel cały w brokacie. Ja na przykład nie chcę, a miałam. Więc to troszeczkę dyskwalifikuje ten produkt, ale ma bardzo fajną konsystencję, bardzo fajny kolor. Zapach też ma bardzo przyjemny. Zaraz Wam muszę to jakoś otworzyć. Tylko nie wiem gdzie. O. A, bo on mi przed chwilą spadł i teraz zobaczcie, jak on wygląda. Bardzo ładnie pachnie. Ja bym powiedziała, że to jest taki budyń troszeczkę toffee z wanilią. Jak widzicie, on wygląda tak. To jest takie... Nie wiem, jak wygląda typowe masło, ale wydaje mi się, że to jest właśnie takie typowe masło, ale troszeczkę takie właśnie bardziej na lato, ponieważ ono nie jest takie gęste, jak są takie prawdziwe masła. Więc ja bym polecała raczej ten produkt latem niż teraz tą porą. I ja go teraz nie będę używać, zostawię go sobie na właśnie okres taki maj, czerwiec i wtedy będę go używać, ponieważ to jest naprawdę bardzo fajne masło, tylko niestety bardzo nie podoba mi się, że te drobinki są. Co dla niektórych to może być całkowite już wykluczenie tego masła, ale myślę, że kiedy będzie promocja na te właśnie produkty, to kupię sobie takie prawdziwe masło stricte nawilżające, które ma tylko i wyłącznie nam nawilżać i nic więcej nie robić. Ponieważ no, wydaje mi się, że one mają potencjał i inne są o wiele lepsze niż ten, więc na pewno jeżeli go kupię, to Wam pokażę i wtedy Wam powiem, co o nim sądzę, czy tam w ulubieńcach, czy w bublach. Zobaczymy. Więc to wszystko, jeżeli chodzi o te dwa produkty. Napiszcie mi, czy któryś z tych produktów używałyście. Jeżeli tak, to oczywiście co o nich sądzicie. Chętnie poznam Wasze opinie, ponieważ czytałam innych opinie i właśnie w większości albo przeszkadzają te drobinki, albo są nimi zachwycone, więc kto co lubi. Natomiast ta maseczka ma naprawdę bardzo dobre opinie. Teraz Wam już dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!